W dzisiejszym odcinku.
Witam cię, Batmanie.
Wizja artystyczna, że to się jakby... No my mamy, my mamy spinę z tym całym czarnym Polaczkiem. No, no. Nie no, ja, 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 jak czaję, znaczy w sensie, bo to jest takie igranie, nie? Jednak z...
No.
Ale to co, jak, jak można, bo...
Nie.
Bo my próbuje, prób, próbowaliśmy ją wyplewić. Wy, wyplewić ją próbowaliśmy.
Znaczy wiesz co? Yy, powiem wam tak, powiem wam tak.
Ale to się nie da.
Yy, to, to też nie może być tak, że to też nie może być tak, że ja z Jackiem na was yy, pojedynek.
Dags, Discord.
To też nie może być tak, że słuchajcie, to też nie może być tak, że y, ogniem i mieczem, nie?
Dobra, jasne.
Trzeba mówić prawdę, czyli otwierać ludziom oczy na to, że to jest bardzo niebezpieczne duchowo, ale też nie możemy, wiesz, y, mieć takie podejście, że teraz jakby na stos z nią. Nie, jakby trzeba dać jej też szansę nawrócenia, nie? W każdym człowieku trzeba dostrzec jakąś szansę.
Hmm.
Ali Discord.
Ale ona, ale to, ale nie wiem, no ona jest... Przepraszam, proszę księdza, ale ona serio jest jakaś dziwna, bo y, kiedyś właśnie tutaj Daniel odpalił y, streama pod wpływem alkoholu.
Co? Kto?
Odpalił streama pod wpływem alkoholu i...
No. Malfoy, zdradziłeś teraz jego imię.
Malfoy, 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 y, właśnie.
Daniel, widzisz, jak on nie uważa? Kapuś, kapuś.
<laughs> Je, jebana sześćdziesiątka, bez skrupułów!
Yeah, bez skrupułów, sprzedaż ziomka.
<laughs> Nie no, no ale no wracając... Y, <laughs> y, no, y, ona groziła, bo ona powiedziała, czy Danielu oddajesz mi swoją duszę? I on powiedział, że tak. Był, był pijany. Czy to jest takie głupie gadanie, czy rzeczywiście coś, coś, coś tutaj
Wiesz co? Yy, może to mieć konsekwencje.
może być...
Ej, Heres, ty nagrywasz piosenki na YouTube'a? To prawda? Bo mi tutaj piszą ludzie.
No ma, ma, ma.
Heres?
Tak, wiesz co, od lat, od lat przede wszystkim...
Tak, Heres i to, słuchajcie.
Halo?
No.
A, o, wiesz, od lat działamy z młodzieżą przede wszystkim, y, robimy akcje profilaktyczne, czyli przeciwdziałanie uzależnieniom, y, takie, wiesz, spotkania.
No, słychać cię.
Najlepsze przed nami, szczęścia mi
A to dla żony robiłem numer, nie?
Yeah.
Ej, ale polecam ci, wiesz co włącz? Duchu Święty zgłoś się.
Fajne.
To jest taki bangier, człowieku. Duchu Święty zgłoś się.
Tak?
To tak buja, że człowieku, no, nie usiedzisz, nie usiedzisz.
A nie, my, a nie myślał ksiądz właśnie, żeby jaką, jakiegoś fita na właśnie z tym drugim, jak on Bart...
Dobra, zobaczymy.
Y, y, no, z Barczakiem, o, żeby właśnie zrobić jakiś wspólny numer?
Z Kubą Barczakiem? Nie, kiedyś byliśmy razem w kinie tylko, ale wspólnego numeru nie, bo on jest daleko, on gdzieś tam koło Wrocławia, nie?
A, no, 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 no.
Ale no, może kiedyś, nie wykluczam.
Kurde, to do, dobre by było z ksiądz z księdzem, nie? Na przykład płytę. Kurde, takie duo. Jeszcze nie było czegoś takiego w Polsce.
Było takie stało.
Ale z innym księdzem nagrywam trochę na YouTubie, z takim księdzem Sebastianem Picurem. Nazywamy się Faceci w Czerni, jak chcesz, to możesz sprawdzić.
Później sprawdzimy, później sprawdzimy.
No, to już wiesz.
Ale to fajnie, fajnie, fajnie.
A ty czym się zajmujesz, Lucjusz?
Fa yy, mówię, my, yy, czy my robimy muzykę?
Też lubisz muzykę, czy nie? No.
No coś tam robimy, nie? <laughs> E, tylko że to takie... Być księdzem szczerym?
No.
Tak całkowicie... Mogę być szczerym?
No tak.
No to ja robię muzykę o waleniu koksu, y, chodzeniu na prostytutki, y, strzelaniu, strzelaniu do gangsterów, no takie tam. Taki, taki powiedzmy, że real talk z życia wzięty.
I, i słuchaj, i teraz tak, jak mówiłeś, że y, on, y, kolega Malfoy, oddał swoją duszę, czy to u ciebie też tak nie jest, że może nie nazywasz tego wprost, ale czy w praktyce nie jest tak, że też swoją duszę po jakiejś ciemnej stronie mocy y, oddajesz przez y, to, co mi mówiłeś?
Brudny rap. Brudny rap.
B- Bardziej, bardziej bym wszedł w stronę, że to jest jakaś wizja artystyczna. Coś w tym stylu.
No ale mówisz, że real talk. Jeżeli to jest real talk,
Real talk, tak, real talk, real talk, ale no...
To jest, jak to mawiał kiedyś,
czyli ty, czyli ty
Ale
jak to mawiał
jakby
ja, pro, proszę księdza,
kiedyś Joseph Bratan,
to tylko
no, no bądźmy szczerzy, no.
jest to fikcja literarna.
jakie życie, taki rap, tak?
Nie, ale bądźmy księ- z księdzem szczerzy, no.
Jakie życie, taki rap.
Kto w życiu chociaż raz nie był na prostytutkach i nie walił koksu? No kurde, no. No też, no, też trzeba... A, no tak, <laughs> przepraszam, zapomniałem. Ale no nie, ale no dobra, nie, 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 w sensie nie o to chodzi. Chodzi o takich, wie, wie ksiądz, no chłopaków jak ja. No,
No ale wiesz, to z drugiej strony yy, idziesz jakby w stronę hedonizmu, czyli że źródłem szczęścia jest przyjemność, a przyjemność jest bardzo ulotna i złudna.
no w sumie tak, no w sumie też, też tutaj, też tutaj racja, że to jest droga, też może być, e, no jednak do, do jednego, nie?
Znaczy wiesz, no bo widzę, że, że jakby yy, odnosi się do twojej inteligencji, bo widzę, że jesteś yy, w miarę ładnie składasz słowa i myślę, że jakaś głębia myśli też w tobie jest.
No jest, jest, na pewno.
A pójście takie, pójście takie w koks, w, w, w te inne rzeczy, to myślę, że trochę droga na skróty i po prostu pod publiczkę działanie.
Możliwe, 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 że też troszkę, wow, że troszkę tak jest. No, e, ale nie, ale no bardziej, bardziej, no bądźmy szczerzy, ludzie, ludzie to bardziej, yy, to jest takie, mówię, bardziej wizja artystyczna, że to się jakby,
Przegraliśmy bitwę, Jacek.
Fikcja literalna. Fikcja literalna, jak to mawiał Joseph Bratan.
no, o, o właśnie, o właśnie tego, tego mi yy, brakowało.
Jeszcze raz powiedz, bo nie słyszałem.
Że fikcja lite, lite, literarna jest to, że yy, o, o to, o czym się rapuje, nie zawsze musi być prawdą, nie?
Że co? A, fikcja literacka.
I to wiele ludzi tak robi.
Rozumiem, no ale wiesz, ja dlatego się zasugerowałem, bo ty powiedziałeś, że to jest real talk. Czyli real talk kojarzy mi się z tym, że y, właśnie jakie życie, taki rap, nie?
A to nie, to żart był taki, to, to, był, to, był, to był, proszę księdza, akurat żart. Taki.
Że po prostu, wiesz, a ty...
No, no, nie, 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 tu, tu, tutaj żartowałem akurat, tutaj żartowałem.
Okej, czyli ty mówisz, że działasz na zasadzie licencja poetyka, tak? Że artyście więcej wolno i jakby możesz przez sobie takie rzeczy gadać, ale zobacz, ty sobie tak nawijasz, a może y, twoi odbiorcy, jakby to dla nich też jest, wiesz, jakaś, yy, może być jakaś droga na złą ścieżkę, nie?
No. Nie, raczej, raczej myślę, że już jest, żyjemy w takich czasach, że ludzie, ludzie rozumieją, e, no jakby, Że no raperzy, raperzy tak naprawdę nie są gangsterami, ani nie robią e, tych rzeczy, o czym na przykład rapują, nie?
Konwencje?
No jakby to, to już są takie czasy, że ludzie to rozumieją i wiele razy to zostało zweryfikowane po prostu, nie?
Dorośli ludzie tak, a dzieciaki?
No ale słuchaj, ale kto to zweryfikował? Kto to zweryfikował?
Życie, życie zweryfikowało to yy, im.
Dla dzieci... Wiesz co, ale dzieciaki, wiesz, ja pracuję z dzieciakami normalnie, wiesz, z młodymi ludźmi od tylu lat, ponad dekadę i powiem ci tak, dla ciebie to może być logiczne, ale dla umysłu dziecięcego wcale to nie jest. Ta druga sprawa, że z neurologicznego punktu widzenia, posłuchaj, yy, są badania naprawdę robione przez największe mózgi na świecie, jeżeli chodzi o neurologię, że nie ma nic bardziej wpływowego na mózg człowieka niż po prostu utwór muzyczny połączony ze słowami, po prostu dosłownie ryje beret.
No, no.
Jeżeli są tam treści, które są hedonistyczne.
Ale to takie gadanie jest, no to, to w takim razie no trzeba zlikwidować, zlikwidować yy, wszystkie jakieś piosenki wulgarne i to, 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 to jasne, no można o tym mówić, można yy, strzec yy, dzie- dzieci przed tym i w ogóle, ale tego się nigdy nie zlikwiduje, no bądźmy szczerzy, no jakby...
Ale ja nie, ja nie mówię o likwidacji, ja mówię o wpływie. Ja mówię o wpływie, bo ty mówisz, że dzieciaki wiedzą, że to jest, że to jest fake, że, że to jest fikcja literacka.
Nie, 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 powiedziałem, że ludzie wiedzą, nie, nie powiedziałem, że dzieciaki, tylko że ludzie, no.
Oni nie wiedzą, oni idą, nie mając autorytetu w domu, nie mając w rodzicach autorytetu, ci ludzie z ekranu, z TikToka stają się autorytetem i oni zaczynają wchodzić w naśladownictwo, czyli że patologia jest normalizowana dzisiaj w różnej formie, czy to będą freak fighty, czy to będą te konferencje, gdzie bluzgają sobie w ryj, rzucają butelkami, patostreamy, plus rozpowszechnione na przykład nadużywanie etanolu, gdzie to jest normalne w Polsce. Dzieciaki sięgają po wszystko, by regulować emocje, mają rozpieprzone rodziny, mają, yy, mają wiesz, przede wszystkim jest kryzys relacji.
Dlatego trzeba ich przed tym przestrzegać, ale nie zakazywać tego, no bo to jest, to jest takie gadanie, że trzeba, trzeba edukować i, yy, i przestrzegać ich yy, przed tym, ale to jest też takie trochę gadanie, że o, yy, nie wiem, zlikwidujmy alkohol, bo szkodzi, zlikwidujmy papierosy, bo powoduje raka. Nie zlikwiduje się pewnych rzeczy, nie?
Ja mówię o wpływie, ja nie, ja nie mówię o likwidacji, ja jestem, ja jestem daleki od likwidacji.
Tylko można przestrzeg- yy, przestrzegać yy, przed tym.
Ja jestem daleki od likwidacji, brachu, wiesz, ja, ja jestem bardziej y, na zasadzie takiej, że warto mieć świadomość po prostu wpływu różnych rzeczy na nasze życie, na nasze funkcjonowanie, myślenie i podejmowane decyzje.
No, no, no.
I dzieci są najbardziej narażone na to, że pod wpływem tego na przykład, co widzą na TikToku, a grupa, posłuchaj, na polskim TikToku dwie trzecie to jest grupa wiekowa mniej, mniej więcej od dziewięciu do trzynastu lat. To jest dwie trzecie TikToka polskiego.
Nie, tu się nie zgodzę, tu się nie zgodzę z tym.
No ale to są statystyki, to nie chodzi o zgadzanie się.
Yy, bo statystyki, statystyki, właśnie, no to statystyki, ja bym, ja bym yy, pokazał na przykład jakie są moje statystyki, to ja mam samych na
Tak.
Ale, ale Lucjusz, ale tak, ale oficjalne, ale oficjalne, yy, oficjalne to są, a dużo dzieciaków ma po prostu, kłamu, okłamuje wiek, bo ja to
przykład o osiemnaście, osiemnaście plus ludzi i to jest, i to nie jest, to... Ale też live'y są od
Żeby
wiem, że dzieci,
osiemnastu lat,
założyć, tak, żeby
ja uczę w szkole,
live'y,
założyć konto.
stary, i ja uczę w szkole i siedmiolatki w pierwszej klasie już mają TikToka i one jak się logują, to muszą okłamać z wiekiem, dlatego wiesz, te statystyki, które są oficjalne, no to one są tylko spośród tych u, u, u użytkowników, którzy są, które są podały na TikToku, ale dużo dzieciaków ma po prostu oszukując z wiekiem, nie?
są specjalne live'y.
I jakby ja bym się tu przybliżał do, bo Jacek nie powiedział o twoich, o twoich widzach, tylko powiedział ogólnie, że większość jest dzieciaków i mimo tego, że coraz więcej dorosłych ma TikToka, to mimo wszystko najwięcej jest dzieciaków.
Tak, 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 ale to, to się tyczy... Yy, tak, ale to się, to się tyczy wszystkiego, nie tylko TikToka, to nie tylko TikToka, ale i YouTube'a i jakichś innych, yy, wiadomo, yy, platform.
Malfoy.
To, to, to jest, to jest wszędzie, to jest wszędzie, nie? Trzeba przestrzegać przed złym, nie? Ale nie można, no, też, no, nie, nie zlikwiduje się tego w całości. A gadanie, że, nie wiem, ludzie się wyzywają w internecie, czy używają wulgaryzmów, no... Szczerze, szczerze, no okej, dla, dla, dla dzieci jest to złe, ale czy ludzie na przykład osiemnaście plus, no, nie mogą tego oglądać, no to, to jest, to jest jakby rozrywka, każdy ma różną rozrywkę, nie?
Kacper Chmura, dzięki.
Głupi ludzie mają głupią rozrywkę, niektórzy inteligentniejsi wolą jakąś inteligentniejszą, no jakby każdy, każdy dobiera rozrywkę indywidualnie, nie? Co woli oglądać i...
Znaczy ja trochę ciebie, znaczy wiesz, Lucjusz, ja chcę cię, ciebie trochę zrozumieć i jakby rozumiem cię i tak, kiedy wszystko jest w porządku, czyli na przykład kiedy fajnie działa rodzina i tak dalej, no to rodzice chronią, nie?
Nożyczki.
Przed takimi treściami i tak dalej i wiesz, i jeżeli ktoś ma fundamenty, nie? Ale jeżeli ktoś gdzieś, wiesz, faktycznie autorytetem dla, autorytetem dla niego jest to, co widzi w internecie, no to zobacz, jaki to jest szlam, nie? Jakby i o to chodzi, że ty w tym partycypujesz trochę, robiąc takie treści, nie? Że, że wiesz, to o to, o to chodzi, nie? A przecież każdy z nas może dokładać cegiełkę taką, jaką chce, nie?
Tak, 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 w rzeczy samej. W rzeczy samej. Yy, I, i ja, ja uważam właśnie, no w sumie nie będę się powtarzał, no y, uważam y, to, co powiedziałem, że każdy, każdy dobiera, dobiera do siebie rozrywkę i to, co prezentuje względem no indywidualnym, tak?
Słuchaj, a powiedz mi, e, co tam u ciebie?
Kurde, ostatnio ciężko, tak szczerze powiem. A, trenuję dużo, jestem wycieńczony. Kurde, przerasta mnie to wszystko ostatnio, sam nie wiem.
Ale co trenujesz?
Chyba nie odnalazłem jakoś siebie, próbuję, zwiedzam światy, podróżuję.
Słuchaj, a, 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 a myślałeś...
Ale to nie jest to, to nie jest to. Nie, no nie, no nie, u mnie wszystko w porządku.
No dobra, dobra.
<laughs> Wszystko w porządku.
A słuchaj, a, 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 a myślałeś, żeby być księdzem kiedyś w swoim życiu? Miałeś taką myśl, czy nie?
Nie, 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 proszę, nie, nie idźmy w to. Nie idźmy, ja, ja, nie, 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 ja nie myślałem.
Nie, znaczy wiesz, to jest takie, to jest takie luźne pytanie, bo ja myślę, że każdy na jakimś etapie czasami się zastanawiał, kurde, a może być księdzem, tak?
Tak, ja tak miałem.
Ale nie wiem, czy ksiądz wie, nie wiem, czy ksiądz wie, ale
Ja tak miałem.
No i...
jest taka gra, jest taka gra ym, G T A R P, roleplay, gdzie się udaje postać y, jakby w grze komputerowej.
No.
Nie, że ludzie tam, y, ludzie tam grają i jakby no każdy może być jakimś policjantem i czy tam, nie wiem, lekarzem i tam każdy udaje, taki roleplaying, nie?
Daję.
Odgrywanie ról.
Mhm.
No i ja tam odgrywałem księdza.
A, odgrywałem tam księdza. Także, no coś tam y, można powiedzieć, że miałem, miałem do czynienia, tak? <laughs> No tu ludzie piszą mi to jak dobrze, nie?
Dobra.
To jak dobrze. Ja wczuty byłem. Yeah. A to co tam u księdza w takim razie? No bo nie, nie spytaliśmy.
Wiesz co? Moja babcia to ma takie powiedzonko. Stara rozkosz. Mówię, babciu, chyba stara bida. A ona to chyba u ciebie, u mnie stara rozkosz. No, u mnie stara rozkosz, wiesz.
To trochę jak Wojtek Gola.
Dziad...
Wojtek Gola rozkosz.
No.
Jak? Wojtek Gola rozkosz?
No dobra, to co? Ta. To co, proszę księdza? My będziemy spadać, bo my szukamy, y, szukamy jeszcze jakichś <laughs> dziewczynek, dziewczyn, wiadomo.
No.
Dziewczyn, <laughs> źle to brzmiało, że dziewczynek, dziewczyn, dziewczyn, kobiet szukamy jakichś. To pod, y, wie, wie ksiądz, no, żeby pogawędzić.
A przyjmiecie, przyjmiecie błogosławieństwo?
No jasne.
To ja wam błogosławię. Pan z wami.
I z duchem twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trzymajcie się, kimkolwiek jesteś, życzę ci dobrze. Z Bogiem, trzymajcie się.
My też księdzu życzymy dobrze z Bogiem, z Bogiem.
No, pozdro, hej.
Bogiem, hej.
O kurwa. Ja pierdolę, chwilę byłem, że mnie zaraz tam zjedzą, nie? Że, że zaraz na mnie ten łysy kurwa siądzie, że <laughs> robimy coś złego. Nie, no by, było, było fajnie, ładna gadka, kulturalna. Kulturalna gadka. Musiałem, musiałem Daxa uspokoić, żeby nic nie odjebał, żeby nie robił beki, bo no, to, to nie wypadało, nie? Ale fajnie, fajnie. Ale kurwa, powiem wam, ja pierdolę, chwila była taka, że mówię, ja pierdolę, oni, jak ten łysy zaczął gadać, to mówię, o kurwa, chyba mnie coś tam ogląda i w ogóle i zaraz na mnie najadą, nie? I ja się muszę tłumaczyć księdzu, dlaczego, <laughs> kurwa, my się wyzywamy ludźmi z TikToka. Trochę się poczułem jak w szkole. Trochę się poczułem jak w szkole w chuj. <laughs> Kurwa, zestresowałem się mega, miałem gadkę z księdzem. Miałem gadkę z księdzem. I mnie, i mnie ten, jakiś pan, jakiś pan od, jak to się nazywa? No, leczenia uzależnień i w ogóle umoralniał. Znaczy...
A wiesz, a wiesz skąd się...
Nie, no nie, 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 chyba nie powiedziałem żadnej głupoty. No, moim zdaniem mówiłem dobrze, mówiłem dobrze. Wszystko było spoko. Co tam Bolo u ciebie? Wow.
Mieliście mi znaleźć dziewczynę.
<laughs> Jasne, zapomniałem o tym. Zapomniałem. <laughs> Ale nie, ale musicie przyznać, jak kurwa, ja, ja pytam się, no ale proszę księdza, no kurwa, kto chociaż raz nie był na kurwach i nie walił koksu? Nie, no to, to było, to było śmieszne, to było śmieszne.
Witam cię, Batmanie.
Yy, dobra, yy, no cześć, yy, dobra, to ja ci szukam, ja cię zaobserwuję, Bolo.
Mhm.
I szukamy dla ciebie dziewczyny.
Okej.
Ale bądź, bo, bądźmy powa- myśleliście, że coś odpierdolę, myśleliście tak. Ja widziałem kurwa czat, jak mówicie, pisaliście, nie odpierdol nic, nie odpierdol kurwa, nie odpierdol. No dajcie spokój, nie, miej, nie, nie miejcie mnie też za takiego kurwa psychola. No przecież bym kurwa nie, nie robił lipy, lipy dla księdza. Nie robiłbym lipy dla księdza, bez przesady. Było, było ten.
Było wszystko ładnie, kulturalnie. Bardziej się bałem, że Dags? <laughs> Idę się pogadać z dziewczynkami. No ja mówię dziewczynki, dziewczynki, ale to nie chodzi, kurwa, wiadomo, no chodzi o dziewczyny w moim wieku jakim.
Ateista. dziesięć złotych. Szanuję ze księdza jakiejś większej beki nie robiliście.
Cześć, mała.
W ogóle nie robiliśmy beki, leciały tylko żarty, które rozumiał. Bez przesady. Kurwa, bo nie róbcie, nie róbcie też z księży jak, jakiś kurwa, że nie można nic powiedzieć. Ksiądz jest normalnym człowiekiem, z którym można też po, pożartować. Nie róbmy, nie róbmy ten. Ja miałem y, do czynienia, kurwa, ja chodziłem do szkoły katolickiej, więc no nie, nie idźmy w taką przesadę. Księża są kurwa w, wyluzowani w chuj. Nie róbmy z nich jakichś y, takich, y, że nie, z księdzem trzeba być mega kulturalnym i kurwa, wiesz, nie można nic powiedzieć, bo, bo, bo będzie grzech. Ksiądz jest normalnym człowiekiem, jego możesz traktować jak ziomka, możesz kurwa walnąć żart o prostytutkach, on się nie obrazi, on się nie obrazi. No. No siema, e, chłopczyku. Słuchaj, nie wiem czy wiesz, Mati, zanim, zanim coś powiesz, nie wiem czy wiesz, ale spotkamy się niedługo.
Odblokowali cię, kurwa? Odblokowali cię?
No, a czemu mieli nie odblokować?
No bo słyszałem, że poblokowali wasze wszystkie konta.
Nie wszystkie, tylko dostaliśmy bana i, i... No i zrobiliśmy nowe.
No i co tam, co tam u was? Chcesz normalnie gadać, czy chcesz mieć cisnąć?
Tak, tak, jasne, możemy normalnie pogadać, możemy normalnie pogadać. No, u mnie wszystko w porządku. Yy, co, streamujemy sobie dalej, nie? O, a to jest mój kolega Bolo.
Siema.
<laughs> Nie wiem, czy wiesz, mister Mati, ale będziemy niedługo się widzieć.
No siema, siema. Gdzie?
O, bo ty walczysz, nie? Na Prime.
Walczę, no.
Ja przyjdę tam do was, ja przyjdę, przyjdę tam do was. Ja nie będę osobiście walczył, ale pooglądam sobie konferencję.
No i co tam, co tam u was?
Eee, jest jak jest, Bolo ma dziewczynę nową, znaczy zerwał z dziewczyną, co dopiero.
Nie zerwałem z nią.
Eee,
A widziałem, widziałem, że to ty będziesz miał walkę chyba, nie? Z Lizakiem, czy kto będzie się bił tam z Lizakiem?
tak, Bolo, Bolo, to Bolo z Lizakiem.
Tak? I co, jak myślisz, wygrasz czy nie?
Myślę, że przegram. W pierwszej rundzie.
Nie, ale Bolo...
Chuj, chuj, no jak, jak zapłacą dobrze, to wiesz, nie?
Y, a ty się bijesz teraz, mister Mati, czy nie?
No bije finał turnieju.
Jaki to jest turniej? W sensie, kto tam jest? O, jest ten. Znasz go? To jest Dags.
Znam go. <laughs> To który, który to jest kurwa chłopak e, Fagaty? Ten Bolo czy ten Dags? Bo ja już się gubię.
Ej, mister Mati, ty walczysz teraz...
Bolo.
Ma, mister Mati, ty teraz będziesz się bił na Prime? Dziesiątce?
Będę, no.
A z kim się bije?
Karpim.
Karpim. Ty, a na przykład jakby, jakbyśmy tam byli, robili sobie tylko live'ika i wiesz, byśmy tam nic nie odpierdalali, no to nie pobiłbyś nas?
A czemu, czemu was mam bić? Raz się do mnie tam, wiesz,
Nie no, ja tak tylko pytam, wiesz, bo my ciebie lubimy, my ciebie lubimy, a myśleliśmy, że nas nie lubisz, wiesz, tak tylko pytam.
robicie specyficzny content, wiecie o co chodzi. No ale no co, no jak se chcecie, to se róbcie, nie? No wiecie.
Czyli odbijasz od nas. W skrócie.
A gdzie mam odbijać, jak nie przybiłem?
No dobra, to szacunek.
A słuchaj, a ty masz problem, jakiś tam konflikt? Bo możemy ci pomóc, jak chcesz. Ma, masz konflikt z kimś?
Kim? Mm, kurwa, tak wiesz, ej, a widzieliście w ogóle konferencję Prime'u, czy nie? Zadam wam jedno pytanie takie logiczne i to takie po normalnemu.
No, no.
No.
Czy znacie, znacie Fornala?
Znamy.
Tak.
No i co uważacie, co się stało na pierwszym panelu?
W I K T O R E C Z E K
Czy uważacie, że...
Ja
Przesada w chuj, przesada w
sześćdziesiąt sześć trzydzieści
uważam, że...
chuj, totalna kurwa.
sześć.
Ja uważam, że on się nie nadaje.
pięć złotych.
Ja uważam, że Fornal się nie
Ali,
Nie, nie o to chodzi,
nadaje.
przychodzisz na Jelly Frucika, bo jest w Gorzowie w sobot, w Nowa jest.
że się nie nadaje. To jest skurwysyństwo w ogóle, że takiego chłopaka dali i wystawili go na coś takiego. No widać, że kurwa chłop jakieś problemy ma, że się kurwa stresuje i w ogóle. A no idioci jebani go dają na panel i kurwa jeszcze go podkręcają. Ten kurwa Noras mu je, jeszcze go liściuje. No kurwa, no to jest popierdolone ogólnie, nie? Dla mnie.
Wiesz, wiecie o co chodzi, to są, to są freak fighty, no też robicie kurwa sobie, wiecie, na TikToku jakieś tam show i tak dalej, chuj tam nie, moje, nie mój temat, ale wiecie, kurwa, jak gość ma problem kurwa z jedzeniem, dostaje jeszcze ostry kebab, nie? I każą mu to kurwa jeść i wszyscy na niego.
No nie, to, to jest kurwa takie, ogólnie to jest właśnie takie, jak w szkole, nie? Że zawsze był ten kurwa, z którego klasa kurwa yy, rżnęła kurwa, wiadomo, nie?
A, a nie kurwa w ucho!
<laughs> No ale, ale to jest właśnie takie, że kurwa, no zrobili z niego, no bez sensu, no chcieli kurwa zrobić yy, z niego pośmiewisko, co jest słabe, nie?
A, mówiłem, że nie w kolana, chuju!
Wiecie, no ale wiadomo, że musiał się liczyć z tym, że wchodzi do freak fightu, to będzie jazda, no ale jak już cały panel ciśnie na niego, to wiecie, nie? To już takie kurwa nie...
No nie, no nie, no nie, nie powinno.
Uważam, moim skromnym zdaniem uważam, że ludzie, którzy gnębią innych, po, powinni zostać zgładzeni.
A, dokładnie. Dokładnie. Ja też tak uważam.
Musicie kurwa Noras, z Norasem polecieć klasyczkiem.
A jest, a jest, a jest Noras tutaj gdzieś? Na TikToku?
No widziałem, że on na Twitchu streamuje przecież, nie?
Noras?
Niby. No.
Nie, nie, ja z Norasem kiedyś, kurwa, ja go pamiętam jeszcze za dawnych lat, ee, jak Ome się streamowało, ale tak to, to nie, to z nim, kurwa, już długo kontaktu nie mam. Ale chujowo, że mu liścia wyjebał, nie?
Tapujemy, tapujemy, tapujemy.
Chujowo, że mu liścia tego, temu wypierdolił, jak on, Fornal, tak? Fornal.
Wiesz, jeszcze, wiesz, jeszcze kurwa chcieli, żeby drugi raz podszedł do face to face'a i drugi raz, żeby dostał, a kurwa ten Fornal to wiesz, mi go, mi go było żal, kurwa, bo jak wychodził już na końcu, to on tak się cząsł, nie?
Spokojnie jak tam...
Wiesz, wyłaził stamtąd.
No my mamy, my mamy spinę z tym całym czarnym Polaczkiem. <laughs>
<laughs>
Kurwa.
Podejrzewamy, podejrzewamy go o rasizm.
A on nie jest kurwa kumplem z tym, jak on ma, z tym drugim?
Morris.
Morisem.
Morris.
Morisem?
Moriskiem.
Tak.
No, to jest chyba jego kolega.
Morisek, Morisek, chodź, chodź na konferencję Prime.
Słuchaj, my chcemy zrobić tak, że yy, ja zapraszam. Super taka walka, Dags, Dags i Bolo na Morisa i <laughs> Czarnego Polaka.
Tylko żeby się nie...
Zasady Prime.
Tylko żeby oni się w dwójkę kurwa nie, nie pozabijali, nie?
Ej Mati, ale Mati, uważasz, że ta karta walk Prime'u jest dobra, czy jednak uważasz, że mogliby coś tam zmienić i jakieś zrobić roszady czy coś? Bo oni chyba coś tam będą zmieniać, nie?
No nie wiem, czy ten Fornal będzie, raczej po tym, co się wydarzyło, to raczej wątpię, żeby Fornal się bił, bo raczej on nie wyjdzie do klatki, a jak wyjdzie, to kurwa, wiesz, no ciężko mu będzie. A kurwa, no nie wiem, no zobaczymy, no Rafoń?
Ej, a wy macie jeszcze jakąś konferencję, czy jedna tylko była?
Nie wiadomo, to jest, wiesz, Prime, to jest kurwa raz wiadomo, raz nie wiadomo.
Ja ogólnie tak nie wiem, nie, mo mogę se gdybać. Ja myślę, że jeszcze coś będą zmieniać, ale nie wiem, no zobaczymy. Ja myślę, że...
Czasami, czasami na dwa tygodnie przed ktoś dostaje kontrakt i walczy.
Czasami tak się dzieje. Ale nie zawsze.
Kurwa, na ostatniej, na, a na ostatniej gali Natan co zrobił? Też wszedł, kurde, ile? Na ostatnią konferencję i walczył.
Właśnie, czasami dwa tygodnie wcześniej przyjmują kogoś i dostaje kontrakt i dobre pieniądze.
Bierzcie, kurwa, to bierzcie się za Norasa i tyle. Bierzcie, wyjdźcie z nim po kolei i tyle.
A po co po kolei?
Nie wiem.
Od razu w niego wlecimy, mamy zasoby.
Czekajcie, bo muszę ten...
A wy co uważacie o karcie walk w Prime?
Ja uważam, że mogliby tam zrobić e, jakąś roszadę. Kogoś mogliby dać, jakiegoś nowego i byłoby